Siemanko widzowie, z tej strony Tastin, no i dzisiaj nagrywam Aquarium Tycoon i właśnie teraz sobie, no właśnie gram w chyba Aquarium Tycoon. No i właśnie, co jeszcze? Dzisiaj nie nagrywam z kamerką, bo mi się nie chciało jej poszukać. Nie wiem, o co tutaj chodzi w tej grze. Dobra. Kupię jakieś ciekawe rzeczy, widzowie. O, nowa ryba odblokowana, widzowie. Jak tam? Czekajcie, co? Add fish. Ej, czekajcie na chwilkę, widzowie. Dobra, już jestem. Dobra. Edytuj, czekajcie, czekajcie. O, jakaś ryba. Wstawimy ją sobie. O. Okej. Jesteś głodna, ale jak ja mam się nakarmić? Nie wiem. A jak ja miałem to... Jak ja miałem tutaj sobie miały... Bo ja chciałem tutaj zmienić. Edytuj. Ale nie wiem tutaj. Bo ja tutaj miałem... O, dekoracje, dobra. Okej, widzowie. O, właśnie. Owned. Buy. Owned, dobra. Chociaż to samo ustawia, dobra, widzowie. To jeszcze... Dekoracje. Okej. Tutaj... Czekajcie, o, na porządku sobie włączę czat i nic. No i nie zapomnijcie o subskrypcji i łapce w górze. Okej. Ryby? Nie. Dekoracje. Kurczę, trochę nie rozumiem. Tutaj jeszcze jedynie mi zostało ta skrzynia. Dobra, mam już kupione wszystko, ale będzie ci fajnie tutaj. Dekoracja. Mam nadzieję, że będę miał super fajnie.
Dobra. Leader. Dobra, nie. Leader? Nie wiem, jak to się mówi. Stewart! Dam ci okna, aby ci trudniej było chodzić. Czekajcie, włączę sobie, żeby mi się nie lagowało. Dobra. Upgrade'ujemy. Dobra. Okej. Teraz sobie to. Slot drugi dekoracji. Takie coś. Dobra, dodaj rybę. Tylko że... O, inna ryba. A jak ja ją mam nakarmić? Nie wiem. Dekoracje. I którą ja mam założoną? A tą oraz... To ja chcę tą. Jakie jeszcze? Okej. Dobra. Tak ci będzie najlepiej. O, następne. Fajnie, że następne. Sign. I wbijajcie na grupę Axolotl Tastiego. O, nawet slot trzeci to ma. O. A no, dobra. Amur. Jakaś lepsza ryba. Ale fajnie. Windows. Okej. <laughs> Nie, dlaczego mi to przypomina Windowsa 11. Bo ja właśnie takiego mamy. Napiszcie w komentarzach, czy wy też macie Windowsa 11. Co? Nie stać? Co? O! Sprzedajecie sobie. O. Okej, widzowie. O! Zapomniałem ulepszyć filtru. Bo ty nie możesz mieć takiego słabego filtru. Musisz mieć lepszy. No właśnie. Tutaj jest coś. O.
Pięknie. No i nie pytajcie się, dlaczego mam skina do babu, bo tak sobie zachciałem. <laughs> A nie, bo ja chyba... Czy ja nagrywałem z Pikachu, jak zmieniłem skina? Chyba zmieniłem skina na tym filmiku, gdy biłem z Pikachu. Będę musiał go sobie zmienić na normalnego. Adam sobie tutaj tak. Dobra, nie chce mi się, idę tutaj sprinta. A, kurczę, za bobuksy. Info. Dzień dobry. Powie pani coś? Nie. Nie powie. Słabo. O, telewizor. Dobra. Tak. Deep Sea Section. Okej. A, muszę mieć jeszcze troszkę tych, dobra. Barierki. Podium. O kurczę, aż 500. Dobra. To sobie zbieramy. Ale skąd ja mam... Zbieramy was, ryby. Chodźcie, ryby. Zbieramy was. Co? Nie jest... A, fish food, dobra. I ja mam tutaj nakarmić. Happy. Dobra. O to chodzi, dobra. Feed. Okej, happy. A to nie da się tego tak słabo. Dobra. Ty mówisz, że nie, ale jak ja to nakarmię, to już będzie fajnie, nie? Pewnie teraz będę więcej zarabiać z tego, że już rybka nie jest głodna. O! <gasps> Tak! W końcu. Pierwsza dekoracja, dodajemy ją. Oczywiście ta. Ta. No i trzecia. Let's go. <gasps> A co to jest? <gasps> Ale ładne, dobra. 500! Dobra, kupujemy.
Ona by poszła od razu do domu.
Dobra, dodajemy tą rybkę.
Dobrze.
Nakarmimy cię. Gift shop? Czemu by nie? Ej, nie mogę go kupić. O, dobra, muszę ulepszyć filtr. Co teraz tutaj jest do kupienia? Czy jedynie mi coś na górze? Tutaj jeszcze coś zostało? O! Ale teraz już dużo dostaję. O, jakieś kulki, nie wiem. A myślałem, że to tamto było, ale chyba raczej nie. Nie mogłem tego zebrać. Okej, photobooth. Zdjęcia rybkowe, a może... Czy mogę sobie... Nie, niestety widzowie, ale nie mogę. Myślałem, że mogę sobie zrobić zdjęcie w Robloxie. Dobra, to ja chyba już będę tutaj na dworze kupować. Gdzie to? Gdzie? Co ja dostałem? A, pewnie tutaj. <gasps> Czyli ja tutaj mogę sobie połowić rybki. <gasps> Ciągnij, ciągnij! Keep fish. Keep fish, dobra. Nie wiem, czy ona jest dobra, czy nie. Natura. Okej. Okay. Jeep spawner, pewnie Robux, nie? Tak. Jak zwykle, za Robuxy. Fence. Co? Nie stać? Jak to? Jakieś podatki mam, czy co? Ale fajny w sumie ten Tycoon. Co to jest? Squid. Wow, ile bobuksów? Dwie. O! Dużo.
Co? Jest ta... Balkoni? Ale gdzie? Jakie? Nie wiem, co to jest to balkoni. Dobra, natura! Delfin statue. A tutaj na początku. Kulturalnie. O, w końcu mogę kupić. Dom. Nie wiem, o co chodzi, widzowie. I to jest ciekawe, bo nie wiem, o co chodzi. <laughs> I dzisiaj piszemy w komentarzach hashtag ryba. By było śmiesznie. Natura znowu. Ile ma być tej natury? Już jest za dużo natury. Nie no, w sumie... O, tak, moja reakcja. <laughs> Natura. O! Co to jest? Nie, nie. Czy to jest na pewno to, o czym myślę? Czy to jest helikopter? Dużo bobux. Natura! Balkoni. Jeszcze nie wiem, co to jest. Balkoni. Za chwilę tak muszę idealnie sobie zobaczyć, gdzie to jest. A, tu, okej. Tak to wygląda, okej. I za chwilkę chyba skończę dwór. Okej. Balkoni. Tak, skończony dwór. W sumie można uciec tutaj. Nic nie ma? Nie. Bo no, czyli chyba można tutaj ucieknąć, bo jak widać to tak. Dobra, co jeszcze? O, tutaj coś jest, jej! A, to jest to. Okej, widzowie. Tutaj nic nie... Glass fence. Przyda się, żeby nikt nie spadł. <laughs> O, dekoracje oczywiście. Takie rzeczy. Mała fontanna. O, ale epicka! <gasps> Uuu, o kurde, cave.
Dobra, wolę tutaj na początku. Cave, wow. No już tutaj na dole ja bym też nie poszedł, bo nic nie ma niestety. Ej, a ile można mieć ryb tutaj? 70, czyli jeszcze jedną mogę tutaj dać. Dobra, to do każdych sobie dam, bo pewnie więcej będę zarabiać. Tak czuję. Sprawdzimy. Ile? <gasps> O kurczę, dużo dostałem. 153, co? Nawet nie wiem, czy mniej chyba dostałem, nie wiem. Nie jestem pewien. Dobra, o, ryba, ryba! Szybko, szybko! Keep fish. To jakaś słaba. Tamta była chyba lepsza. Dobra, lecimy dalej. Woohoo! A czekajcie, o. Edytuj i ostatnia rybka. 94, czyli jeszcze... Nie, to pewnie... Nie wiem. Nie jestem pewien. Spróbuję jeszcze jedną. Nie, nie chcę. Jakiś teleport mi się zrobił. <laughs> Dawaj, dawaj, dawaj. Rybka, dawaj. Jakąś rybkę chcę. Moja wymarzona rybka. Kurczę. Common. Dobra, lecimy. A, czyli tylko 3. Okej, to jest tutaj... <gasps> Dirty! Co? No! Jeju. Kurczę. Dobra, ucieszono. A, nie ma już miejsca tutaj. Okej, czyli niektóre już mają tutaj. Też nie ma miejsca. Tutaj. Jest. Dobra, teraz pewnie już nie będę mógł, ale mam nadzieję, że tutaj sobie fajnie pożyjecie. Najwięcej tutaj jest ryb, a prawie nikt do nich nie przychodzi. O! Będziecie robić tutaj jedzonko. Dobra, nie wypadnijcie. Vending machine. Tak.
Aquarium Pillar. Aquarium Pillar. Decor Tank. Decor. Glass fence. Dobra, tam już jest to, dobra, oj. Złamałem sobie rękę. <laughs> Tank, dobra. Weather. Ojejciu, ojejciu. Ryby, ryby. Upgrade. Dlaczego mi od razu pokazuje ten game? A. Czwarta. Wow. 700, dobra. O! Okej. Spróbujmy teraz sobie jakąś hungry. Sprawdzę, czy żadna nic nie chce. Dirty, dobra. Clean. Dobra. Happy, happy. Okej, czyli jedynie tej zostało, czyli fish food. Karmimy. Dobra. Teraz ucieszona. O! Ja już kończę filmik, widzowie, więc nie zapomnijcie o subskrypcji i łapce w górze. No i do widzenia. O, tylko sobie to kupię. I to. I jeszcze przejdę to całe. O, jeszcze to. O, jeszcze może to. O, by było fajnie jeszcze to. Tak, jeszcze to. Fajnie. Jeszcze to. Jeszcze może to. Jeszcze to. Jeszcze to. Dobra, tyle. Nie zapomnijcie o subskrypcji i łapce w górze. No i do widzenia!